Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj taki unboxing. Dawno nie było, bo w sumie nie kupowałem. E, tak jak widzieliście ostatnio na live'ie, mieliśmy problem z Gran Turismo cztery na P S dwa i postanowiłem kupić Gran Turismo cztery jeszcze raz. Znaczy, jeszcze raz. Tamto nie jest moje, a teraz będzie, kupiłem drugie, czyli jest moje. Tamto płyta to tak zajechana była, że lepiej nie pytać, ale jeszcze jedną grę kupiłem. Ale to wam pokażę. Dobra. Dostaliśmy gumę turbo. Kurde, dawno nie jadłem gumy turbo. Dobra, szybki taki unboxing. Teraz to, to, to rozpakuję. No i tak. Gran Turismo cztery. Normalna edycja, ja mam tam Platinum. Gran Turismo cztery. Postanowiłem kupić. Zobaczymy, jaka płytka jest. Książeczka. Jak widzimy, książeczka jest. No to taka ten. Ja za to dawałem chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych za tą grę. Za tą. Więc za to dostaliśmy. No i taka ulotka. Yy, czterdzieści. No czterdzieści dziewięć chyba wyszło. czterdzieści dziewięć. Yy, płytka. Wiem, że z ręki. No to się nazywa płyta. Kurde. Ani jednej ryski. No to musiałem kupić Gran Turismo, bo chcę przechodzić na live'ach. Więc Gran Turismo cztery już jest zakupiony. Ale jeszcze kupiłem God of War. Tylko sto trzydzieści złotych dawałem tą edycją. Mm, to są dwie płyty. Dwie. O. Dwie płyty. I tak, tu, tu jest uszkodzone i tu jest uszkodzone. I bez książeczki, nie? Książeczka to tam kij. No i za God of War'a dwójkę, bo ja chciałem kupić sobie God of War'a dwójkę. E, no, powiem wam, że dużo. Cena to chodzą po kosmosie, bo po trzysta złotych, po czterysta, po pięćset. Płyta ani jednej ryski. A ja za to dawałem chyba sto trzydzieści złotych. sto dwadzieścia dziewięć, no. sto dwadzieścia dziewięć. I ani jednej ryski.
No. Taki szybki unboxing, żeby był. To jest z papierowej. No i nie ma okładki. Jest papierowa tylko, ale to wystarczy. Wiadomo, do kolekcjonerki, kolekcjonowania wystarczy, nie? Ogólnie mnie to wyszło niecałe dwieście złotych za te dwie gry. No i co? I tyle. Taki szybki, więc do następnego. Trzymajcie się, widzimy się na live'ach. Pa, pa.